Na to pozwolić. Lindgren przed Pedersenem, a Tai powie, to punkty robią nagrodę i będziemy liczyć te punkty Taia Woffindena w klasyfikacji generalnej. Lind teraz szeroko, Woffinden jeszcze, jeszcze, jeszcze będzie atakował. E, szeroko e, jedzie Tai Woffinden, będzie atakował po zewnętrznej, chce atakować e, Nickiego Pedersena, ale musi znaleźć prędkość, wypuszczony motocykl e, do przodu e, i szeroko jeszcze raz Tai e, po dużej, to wszystko za plecami Lindgrena. Tai Woffinden teraz zabiera, zabiera Pedersenowi ten, pół, ten finał, zabiera, nie, nie zabiera, nie zabiera Nicki Pedersen, ależ tutaj do ostatnich metrów powalczył Pedersen o ten wielki finał z Woffindenem.
Nie zabrał.
To wszystko za plecami Lindgrena, cieszy się publiczność szwedzka. Możemy tylko się zastanawiać, ach, cóż to byłby za wyścig, gdyby jechał w nim też Bartosz Zmarzlik, ale wyjaśniają sobie coś panowie na torze. Woffinden z Pedersenem, no nie, nie jest tam przyjemnie.
No, <laughs> szczęśliwy Woffinden chyba nie jest za bardzo.
Ależ wściekły jest Tai, wściekły Tai. Oczywiście uwypukla, o, o. Oczywiście uwypukla tę sytuację Nicki Pedersen, no ale panowie, dajcie wyjechać półfinalistom numer dwa.
Tak, tak, ale to nie jest miejsce dla mechaników w tym momencie, tak jest.
Tak, oj, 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 oj.
I te... Ale to pchnięcie Filipa Morrisa również mi się nie podoba, bo to nie jest pora i czas, żeby dyrektor Grand Prix w ten sposób reagował w stosunku do mechaników.
Też nie, no nie powinno tak być, no tak jest, no. Tak, zdecydowanie, no poza tym, ale tak czy inaczej, no to nie jest, dobra, to nie jest balet i wszyscy o tym wiemy.
To nie jest to miejsce.
Jak chcą sobie, co niech idą do parkingu, no. Mogą sobie w parkingu wyjaśnić? Mogą.
Ale prowokował Tai Woffinden. No Nicki zamknął po prostu miejsce, nie zrobił miejsca, wjechał ostro, wiadomo było jak jeździ Nicki Pedersen. I taki jest Nicki, no stary, dobry Nicki.
Żadna nowość.
Ja go broniłem wielokrotnie, no bo takiego Nickiego lubię, o to chodzi. No Nicki tak jeździ i tak się jeździ na żużlu.
No tak, no nie powinno, nie powinno w ogóle dochodzić.
Tu nie było żadnego faulu na torze.
Znaczy inaczej, ja rozumiem emocje, rozumiem, że to są, wiesz, każdy ma instynkt samca alfa, jeden drugiemu chce coś udowodnić na torze, czasami poza nim. Niech idą na górę i tam sobie to wyjaśniają. Powtórki jeszcze raz e, tego półfinału w trzyosobowym składzie. Nie wiem, czy zdążymy całe, bo trzydzieści sekund zostało do startu drugiego półfinału. I może o nim słówko? Nie, no zobaczmy jeszcze tutaj jeszcze raz, no zobacz.
Na razie mamy sałatkę skandynawską, drugą odsłonę <laughs> powtórkę, no bo cieli się znowuż tutaj bardzo ostro Lindgren z Pedersenem.
Że trzeba szanować, uszanować to, że Tai do samego końca jechał o ten finał. I tutaj już był pewien moment, gdzie wydawało mi się, że on raczej kalkuluje już punkty do generalki, ale wcale nie. I tutaj zwracam honor e, Tajowi. Tu twardo wjeżdża mu e, Nicki Pedersen i a, no i właśnie tutaj zaczęli bezsensownie ze sobą dyskutować, podgrzewać emocje. Zostawmy to, bo jest trzy sekundy do półfinału drugiego.
Tak jest.
Janowski, Żagar, Vaculik, Dudek. Na tym się skupiamy, bo mamy e, naszych e, zawodników. Mamy, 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 mamy powtórkę tego startu.
To, czego nie robił sędzia poprzednio, a powinien to zrobić już chyba z dwa albo trzy razy, przerwać wyścig, bo nie był równy start. Teraz y, to uczynił. Zobaczymy.